Rozdział trzynasty. Przeciw utrzymującym, że kara pośmiertna względem przestępców stosowana jest w celu oczyszczenia tych przestępców. Platonicy, choć przyznają, że żadne grzechy kary ujść nie mogą, jednakże myślą, że wszelka kara ku poprawie jest stosowana, czy to jest kara z ludzkich praw, czy z boskich wynikająca, czy jest w tym życiu zadana, czy w przyszłym życiu, a w przyszłym życiu wtedy bywa, gdy tutaj albo jest komuś kara darowana, albo też gdy się tu ktoś nie poprawia pomimo otrzymanej kary. O tym nam głosi owo powiedzenie Maronowe, w którym gdy naprzód powiedział o ciałach ziemskich i członkach śmiertelnych, że dusze stąd się trwożą i pragną, cieszą albo smucą i wzroku ściemni więzień ku niebu nie zwrócą. Dodaje w dalszym ciągu. Choć zgaśnie im już słońce, opuści ich życie, nie opuszczą dusz biednych nędzę całkowicie i z ciała pochodzące skazy, bo co było w ciele, niejedno przez czas w duszę się wszczepiło i musiało się w dziwny sposób zrosnąć z duszą. Stąd za dawne swe winy kary cierpieć muszą i wypłacać się za grzech. Więc jedne rozpięte wiszą w powietrznych szlakach, wichurą rozdęte, inne piorą swe plamy grzechowe i wady, tam gdzie przepastne wiry wodne i kaskady lub też w płomieniach tę rdzę duszy wypalają. Ci, co tak mniemają, nie chcą widzieć innych kar po śmierci, jeno kary oczyszczające, ponieważ woda, powietrze i ogień są żywiołami wyżej od ziemi umieszczonymi, zatem od tych żywiołów ma pochodzić kara pokuty, oczyszczająca to, co skazą ziemską zbrukane zostało. O powietrzu mówi poeta w słowach suspense ad ventos, wiszą w powietrznych szlakach. Wodę wyrażają te słowa sub gurgite vasto, gdzie przepastne wiry wodne. Ogień też wyraźnie jest wymieniony, gdy mówi aut exuritur ingi lub też w płomieniach. My wyznajemy, że już nawet w tym życiu śmiertelnym są pewne kary czyśćcowe, nie wtedy, gdy się człowiek albo pomimo tych kar nie poprawia, albo przez nie jeszcze gorszym się staje, lecz wtedy i dla tych ludzi są one czyśćcowe, którzy się przez Ponoszenie tych kar poprawiają. Wszystkie inne kary, doczesne czy wieczne, zsyła Bóg, zależnie od tego, jak i czym opatrzność Boża każdego dotknąć postanawia, bądź za grzechy już dawniej popełnione, bądź za te, w których dotąd trwa jeszcze człowiek karany, bądź wreszcie dla ćwiczenia w cnotach lub ujawnienia cnót. A zsyła Bóg te kary albo przez ludzi innych, albo przez aniołów dobrych lub złych. Albowiem, gdy ktoś cierpi coś złego z powodu cudzej nieprawości lub błędu, to człowiek tamten, co wyrządza coś złego drugiemu człowiekowi przez błąd lub niesprawiedliwość swoją, grzeszy, to prawda, ale nie grzeszy Bóg, który dopuszcza, iż to się dzieje, a dopuszcza sprawiedliwym, choć tajemnym sądem swoim. Doczesne kary jedni ludzie ponoszą tylko w tym życiu, inni po śmierci, a jeszcze inni i teraz, i po śmierci, ale tylko do czasu, gdy nastąpi ów surowy sąd ostateczny. Nie wszyscy bowiem, co ponoszą po śmierci kary doczesne, idą na wieczne karanie, które będzie po owym sądzie. Wielu będzie mieć w przyszłym życiu odpuszczone to, co w tym życiu odpuszczone nie jest, a mianowicie dlatego, żeby na wieki nie byli po śmierci karani, o czym już wyżej mówiliśmy.